Bieg właściciela działa jako silny motywator dla naszego psiaka, dzięki czemu taki nasz kolega bardziej angażuje się w trening i ma do niego większy zapał. Stąd jest to dobra metoda na rozpoczęcie przygody ze sportem, bo piesek po prostu będzie chciał nam dotrzymać kroku. Dodatkowo nie jesteśmy uzależnieni od podłoża, w związku z czym biegać z psem można wszędzie i zawsze.
Cześć, to jest Nero, ja jestem Maciek, Gosia, Kasia i Radek. Jesteśmy drużyną Wege Runners i dzisiaj powiemy Wam, jak biegać poprawnie z psem. Bieganie z psem pozwala przekroczyć granice, których pokonanie kosztowałoby znacznie więcej w pojedynkę. Kiedy myślisz, że nie masz już siły biec, a pies myśli całkowicie inaczej, jesteś w stanie dotrzeć do pokładów energii, o istnieniu których nawet nie wiedziałeś. Bieganie z psem buduje niesamowitą więź, ale przede wszystkim to jest niesamowita zabawa.
Już teraz dostaniesz za to podwójną porcję głaskania.
Ale fajnie. No! Bo to trzeba było wziąć jakiegoś. Ja może niepotrzebnie z nim tutaj biegałem.
Zmęczony, zmęczony.
Cześć. Kilka wskazówek, zanim ruszycie na trening. Pamiętajcie, że pies też się męczy i bieg to jest ogromny wysiłek. Jak zabieracie dla siebie wodę, pies też musi pić. Spalacie dużo kalorii. Pewnie was nie zdziwi, że pies spali również dużo kalorii. Także zabierzcie dla niego jedzenie, miskę, wodę i pamiętajcie, żeby zadbać o niego tak bardzo, jak zadbacie o siebie. Co jak nie masz własnego psa? Przede wszystkim poczytaj o programie Bieganie na 6 łap lub znajdź najbliższe schronisko lub fundację, która pomaga psom. I zapytaj o możliwości biegania z ich podopiecznymi. Jestem pewien, że się ucieszą, a psy też będą miały niezłą frajdę.
Tak?
Jeżeli zastanawiasz się nad adopcją psa, pamiętaj, że pies to nie ograniczenie, ale twój najlepszy trener.